Cześć, z tej strony Mrówka na warsztacie. W następnym filmie tam pisałem, że będzie już odpalenie, będzie jazda już ładowarką. No ale niestety jeszcze nie. Chociaż ramię już jest wszystko tu gotowe. Mm, ponieważ tutaj taka mała obsuwa. Wkradł nam się na warsztat nowy nabytek, a może raczej zabytek. Wialnia z pięćdziesiątego siódmego roku, typ G S dwa A, wyprodukowany Warmińska Fabryka Maszyn Rolniczych. Chyba dobre miasto Olsztyn. Cena detali-, detaliczna tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Oczywiście my tyle za to nie zapłaciliśmy. E, zapłaciliśmy za to jedyne sto złotych. Pochwalę się. I to tak po sąsiedzku temat z ojcem podjęliśmy, że ten nasz wentylator, ta wialnia mała do przewijania już taki trochę zajechany, wiadomo, tyle lat. No i tam coś ojciec rzucił hasło, że sąsiadka ma takie na sita, coś tego, no to na drugi dzień wskoczyłem w samochód, pojechałem zobaczyć, jak to wygląda, bo wiedziałem, że on już tego nie będzie używać. No i potem weszłem w internet, trochę na YouTube'a, poobejrzałem sobie filmy, żeby wiedzieć, co z tym zrobić, jak to się przysłowiowo je, jak to ugryźć, o. No i maszyna dosyć ciekawa. Tam widziałem też na Olixie, wchodziłem, ile to kosztuje i w ogóle to, to dosyć cenę trzyma. Nie było jakoś tam mocno zniszczone to urządzenie. Takie tam drobne, tu przesmarować, tutaj luźna śruba poprawić. Wentylator w porządku, cała obudowa to jest jeszcze pewnie oryginalny lakier, oryginalna farba. Yy, Jedynie co to było zniszczone, to sita, które gdzieś tutaj są tutaj. Już jedna ramka pojechała do stolarza. Stwierdziliśmy z ojcem, że oddamy ramki do stolarza, żeby nam zrobił ładnie, też zacapował. Tak jak tutaj jest, bo jak widzicie, o, to się wszystko ledwo trzyma. Ale te sito jest jeszcze do odzyskania.
Mm, nie ma jeszcze jakichś tam dużych dziur. Tu jest troszeczkę po, porozrywane, trochę tu. I je jeszcze sobie zostawimy. <clears throat> Tu już mamy jakieś sita kupione i to są sita, żeby nie skłamać, chyba trzy, cztery, a nie, cztery, cztery, dwa. Tak, to będzie chyba cztery, dwa, tu jest piątka. I my chcemy zrobić to w ten sposób. Nie wiem, czy dobrze, możecie tam pisać w komentarzach, yy, jeśli posiadacie takie urządzenie, jak, jak wy to robicie, bo ja z takim urządzeniem mam pierwszy raz styczność. No, urządzenie proste, ale z tymi sitami tam pisałem też na internecie, kto jak tam używa. No to różnie było opisane. Niektórzy tak, niektórzy tak, zależy jakie zboże. Także będziemy tutaj z tym urządzeniem metodą prób i błędów z tymi sitami działać. Tam można je kupić na Allegro nie za nieduże pieniądze, więc nie ma to jakiegoś problemu. Jak będzie coś nie tak, zamówi się, za dwa dni przyjdzie do domu, więc spoko, tym się nie przejmuję. I chcemy zrobić tak, że, bo mamy trzy sita tutaj i czwarte tam. I tak tu chcemy zrobić sześć, pięć, tu chyba będzie cztery i na samym dole trzy. Ogólnie mi chodzi o to, żeby ta wialnia oczyściła zboże no, głównie z tych połówek i tych drobnych y, nasion. Więc y, chciałbym, żeby to, no jak już jest, to, to żeby to dobrze, dobrze osiało i żeby te sita spraw-, sprawiały swoją funkcję. O. Także tutaj y, możecie jak najbardziej napisać w komentarzu, jakie, jeśli macie takie urządzenia, jakie wy sita używacie, y, bo w tym temacie tutaj jestem akurat laikiem, jeśli chodzi o przewiewanie zboża takim urządzeniem. Nikt z moich znajomych nie miał takiego urządzenia. O, przepraszam, sąsiad. Sąsiad ma, któremu tam wszystko naprawiam, ale on tego nie używa, pokazywał mi to, bo byłem zobaczyć jego sita, on mówi, te sita ma tam poniszczone. No i tyle w temacie. Kółko już jest. Wczoraj sprawdzaliśmy obroty, bo silnik też mamy. Jest to silnik jakiś tam od pralki wyciągnięty. Ojciec też tutaj założył taką tulejkę, tulejkę, taką, takie kółko, żeby tylko sprawdzić, jakie są obroty. I o, jedzie sąsiad, pewnie niedługo przyjedzie, bo ma mi przyczepę przewrócić. Dobra, nie o tym. Yy, I teraz co dalej? Straciłem wątek. Aha!
No i co, ja tu zrobię do tego mocowanie, do tego silnika. Zrobię z naciągiem jakimś tam, śruba, cokolwiek tam. I co jeszcze? I zamówiłem regulator obrotów do tego silnika, ale no jeszcze mi nie przyszedł, nie wiem dlaczego. Czekam na niego już od paru dni. I planuję właśnie założyć ten regulator do tego silnika, żeby nie trzeba było ustawiać obrotów typu tam większe koło, mniejsze koło i takie tam pierdoły. Bo trochę zabawy z tym jest, a to nie pasuje, to trzeba przerobić i takie tam. I chcę zrobić sobie tak jak yy, yy, Pawnik czternaście też sobie tak zrobił. Spodobało mi się to i ja będę, ja zrobię sobie tak samo. No także taki mamy silniczek, on jest na dwieście dwadzieścia, przepraszam, dwieście trzydzieści, jeden przecinek jeden ampera, tysiąc trzysta sześćdziesiąt obrotów. No taki tam wyciągnięty, z pralki gdzieś tam leżał i, i mówię, z, z, ten założę i, i sprawdzę. On był planowo za, pla, planowany, mm, był do tamtej wialni założyć z tym regulatorem, no ale jak tutaj wpadła, yy, wpadła taka maszyna, która lepiej na pewno będzie owiewać te zboże, no to już bierzemy się za to. Tu jeszcze wam pokażę zrobione. O, tutaj mam tą regulację wysypu. No, no fajne, fajne urządzenie. Nie jest jakoś tam mocno zniszczone, żeby gdzieś tam były popękane dechy czy coś. Można powiedzieć, że w stanie, w stanie dobrym. No i, i tak to wygląda. Dobra, tu już yy, yy, na tym etapie zakończymy. Wam opowiem teraz trochę o ładowarce, na jakim jest etapie. Regulator strumienia oleju już jest założony. <clears throat> I teraz tu mamy zasilanie. <clears throat> Tu mamy nadmiar oleju, a tu mamy strumień ym, główny. Yy, I teraz tak, będę to ustawiał tak, jak mi kumpel tam podpowiadał, żeby orbitrol chodził w tej minimalnej, yy, jakby to powiedzieć, żeby źle, źle tutaj tego nie określić, minimalnej wydajności, o, w minimalnej wydajności, a reszta pójdzie na ramiona, na podnośnik i na przechył łyżki. Tu mamy skalę od zera do dziesięciu. No, pierwszy raz spotkałem się z takim urządzeniem.
I zobaczymy, jak to będzie działać, bo jeszcze nie miałem nigdy styczności z takimi urządzeniami, bo nie było mi to potrzebne. No, ale tak to, tak to wygląda. To jest regulacja, żeby się nie przesuwało, po prostu o taka blokada. No i to by było tyle. Mamy już węże wszystko podłączone. Jest już nawet założona mniejsza pompa, yy, która faktycznie zmieniła pracę silnika, ponieważ teraz podczas jazdy silnik yy, nie dławi się, wkręca się w pełne obroty. Yy, na zwykłych obrotach nominalnych yy, ona sobie pracuje normalnie, wolno jedzie. Wolno, no tak orientacyjnie, no tak mówię. Zobaczycie, jak ona będzie jeździła. Wam nagram filmik, to będziecie wtedy widzieć, jak to, jak to wygląda. A jeśli y, zwiększy się obroty silnika, to wtedy jeździ, jedzie się szybciej. Y, I tak to właśnie powinno wyglądać. Y, najważniejsze, że silnik się nie dławi. Nie, nie, nie zamula go. No i tyle. Co tu jeszcze? No, w końcu trzeba go zalać, bo ostatnio zalałem go. Jak go kupiłem, to było chyba za trzy lata temu. No i tak na tej ropie jeżdżę. Trzeba, trzeba zatankować furę. Mm. Mm. Fotelik jeszcze też do poprawki. No tutaj wam pokażę ramiona, bo tego jeszcze nie pokazywałem, jak to zrobiłem. Tutaj długi sworzeń. W ten sposób przez całość. Oczywiście blokada. Tutaj tak samo będzie blokada. Yy. Sporniki z kątownika, oczywiście przykręcane. No, by trzeba było ją może trochę umyć od tego oleju jakąś chemią, bo strasznie to wszystko tu wygląda. Od oleju brudne, zapylone od szlifowania i <coughs> dziadowsko to wszystko wygląda. No i tyle. Nie będę tutaj może więcej przedłużał. Oczywiście jak wam się podobają filmy, subskrybujcie, oceniajcie, yy, łapki w górę, no, no i na, na razie tyle. A może w sobotę nagram film już yy, z jazdy ładowarką, może jakaś mała praca, coś tam, coś tam podniosę, coś tam podjadę i zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało, bo sam jestem ciekawy, bo jeszcze jej nie testowałem, cały czas stoi w warsztacie, ponieważ a to, a to coś innego zawsze, tutaj jeszcze sąsiada przyczepa, mały problem jest, ale tu już chyba Rozwiązanie tego problemu dzisiaj właśnie przyszło. Zawór odcinający. Próbowałem w tej w D czterdzieści siedem odtworzyć ten oryginalny zawór. Niestety po-, zrobiłem dwie próby, nie udało się. Tam nie było tego, był tylko ten zaworek, który zamyka. Nie było tej dźwigni, nie było tego automatu. Nie mogłem tego nigdzie dostać, więc kupiłem coś takiego. sto złotych. U mnie w pracy mamy przyczepy, yy, duże, te nowe i właśnie takie coś jest zastosowane, bo jemu zależało, sąsiadowi, żeby wywrot był na lewą, na prawą, żeby była blokada, żeby w razie jak coś pożyczy, to żeby ktoś mu nie, nie wywalił tej przyczepy czy coś, no ale też do tyłu. No to sprawdziłem w tych nowych przyczepach, faktycznie takie urządzenie działa na trzy strony i takie też urządzenie zamontuję, y, jemu do D czterdzieści siedem. Mam nadzieję, że to się wszystko sprawdzi. Dobra, ale tu już nie będę przedłużał. Może tam jakieś fotki wam pokażę, jak to zamontowałem do tej D czterdzieści siedem. No i tyle. Dobra, ja się biorę teraz trochę za tą ładowarkę. No i <clears throat> sąsiad przyjedzie, będę robił przyczepę. Dobra, to na razie, cześć.